I jesteśmy w punkcie 13. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie wyznaczenia radnych Rady Powiatu jako kandydatów na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego. W związku z ogłoszeniem przez przewodniczącego Zarządu Powiatu naboru kandydatów na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Tomaszowie, proszę i zwracam się do radnych o wyznaczenie dwóch przedstawicieli Rady Powiatu do prac w Radzie Pożytku. Kadencja Rady wynosi 2 lata. Zgodnie z paragrafem drugim trybu powoływania członków Powiatowej Rady Działalności stanowiącego załącznik do uchwały z dnia 28 lutego 2013 roku w sprawie określenia trybu powoływania członków i organizacji trybu powołania Powiatowej Rady Działalności przedstawicieli Rady Powiatu wyznacza Rada Powiatu w drodze uchwały. Uchwałę Rady Powiatu w sprawie wyznaczenia przedstawicieli Rady Powiatu w Powiatowej Działalności proszę przekazać do Wydziału Informacji Turystycznej i Promocji do dnia 31 maja. Przystępujemy do zgłaszania kandydatów. Mamy wybrać dwóch. Proszę bardzo. Kto z Państwa radnych jako pierwszy chce zgłosić? Pan starosta, widzę, ma chęć zgłosić, bo mikrofon trzyma w ręku, tak?
To znaczy ja zgłoszę, jeśli nie będzie kandydatur, to ja mam kandydatury i zgłoszę, niemniej jednak wolałbym, żeby padły z sali.
Jest pan radny Grzegorz Sławiński, proszę uprzejmie. Mikrofon dla pana Grzesia. Jest.
Panie Przewodniczący, ja chciałem zgłosić kandydaturę pani Małgorzaty Nowak.
Pani Małgorzaty? Nowak. Czy pani Małgorzata radna Nowak wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Dziękuję bardzo. Mamy jedną kandydaturę. Proszę, kto z Państwa radnych jest drugi w kolejce do zgłaszania?
Szanowni Państwo, skoro nie ma innych kandydatur, uważam, że najwłaściwszą kandydaturą będzie przewodniczący Rady Powiatu, pan Mirosław Zieliński.
Sam wołałem pana starostę do głosu.
Czy pan przewodniczący wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę. Odczytam projekt uchwały. Czy mamy jeszcze innych kandydatów? Będziemy głosować? Czy wystarczy na tych dwóch? Zamykamy listę zgłaszań i dziękuję. W sprawie wyznaczenia radnych powiatu jako kandydatów na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Na podstawie artykułu z dnia 98 roku o samorządzie powiatowym następuje podstawa prawna.
Rada Powiatu uchwala, co następuje. Wyznacza się radnych Rady Powiatu panią Małgorzatę Nowak i pana Mirosława Zielińskiego jako kandydatów na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf numer 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Powiatu. Paragraf numer 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania w tym temacie? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem kandydatów?
W kwestii formalnej.
Przepraszam, pan Grzegorz Karaśny coś chciał zabrać głos. Proszę bardzo.
Wydaje mi się, że powinniśmy głosować osobno każdą z tych kandydatów.
Aha, proszę bardzo.
Jeszcze w kwestii formalnej, jeżeli można. Tam usłyszałem dokładne, jeżeli brzmienie uchwały, wyznacza się kandydatów na członków?
Wyznacza się radnych Rady Powiatu, panią Małgorzatę Nowak.
Tak, rozumiem. Jako kandydatów, tak? Czy nie?
Bo zarząd powołuje, tak?
Aha, rozumiem. Dobrze, to już rozumiem.
Nie mają się jeszcze z czego cieszyć.
Czyli oddzielnie mam, panie Grzegorzu. Kto z Państwa radnych jest za tym, żeby pani Małgorzata Nowak była wyznaczona jako kandydat na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Jednogłośnie. Kto? To teraz może pan Marek.
Kto z Państwa radnych jest za tym, aby pan Mirosław Zieliński był kandydatem do Rady Pożytku Publicznego?
22 za. 22 za.
22 za. Kto się wstrzymał?
1.
I nikt nie był przeciw. Dziękuję.
Przechodzimy do punktu 14. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zlecenia Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu rozpatrzenia skargi Joanny Pełka oraz Krzysztofa Hałasa na urzędników Powiatowego Urzędu Pracy w Tomaszowie Mazowieckim. Uchwała numer będzie nadany w sprawie zlecenia Komisji Rewizyjnej rozpatrzenia skargi. Na podstawie artykułu 16 o samorządzie powiatowym i tu następuje podstawa prawna. Uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Rada Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim zleca Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu rozpatrzenie skargi Joanny Pełka oraz Krzysztofa Hałasa na urzędników Powiatowego Urzędu Pracy, która wpłynęła do Rady Powiatu w dniu 20 maja 2013 roku. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Powiatu. Paragraf numer 3. Uchwała podana zostaje do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie jej na tablicy ogłoszeń w Starostwie Powiatowym. Paragraf numer 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy mam odczytać treść skargi? Dziękuję bardzo. Czy są pytania w tym temacie? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za?
22 za.
22 za. Kto się wstrzymał?
Ja przypomnę i proszę Państwa radnych członków Komisji Rewizyjnej, że uzgodniliśmy, że spotkamy się w tej sprawie na posiedzeniu komisji 5 czerwca, to jest środa, o godzinie 16:30 w starostwie powiatowym w naszym biurze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy w punkcie 15, a mianowicie Państwo radni otrzymaliście informację wraz z uzupełnieniem jednym i drugim o pracy zarządu powiatu w okresie między 33 a 34 sesją Rady Powiatu. Materiał jest dla wszystkich, jak w każdym, dostępny. W związku z tym przystępujemy do pytań do pana starosty. I już widzę pan radny Węgrzynowski, proszę uprzejmie.
Panie starosto, w sumie jedno pytanie. Taka informacja, która się tutaj pojawiła. Zarząd przyjął informację od mecenas Gabry Świderskiej o wyroku Sądu Najwyższego w Warszawie w sprawie skargi kasacyjnej złożonej przez Powiat Tomaszowski i Tomaszowskie Centrum Zdrowia w Tomaszowie Mazowieckim dotyczącej wynagrodzeń lekarzy SPZOZ Szpitala Rejonowego w Tomaszowie. Proszę coś więcej na ten temat powiedzieć. Jak ta sprawa na dzień dzisiejszy wygląda i czy są jakieś jeszcze inne sprawy związane z Tomaszowskim Centrum Zdrowia?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. 2 dni temu zapadł wyrok w Sądzie Najwyższym dotyczącym naszej kasacji, jak i również skargi na wyrok wydany w naszym mniemaniu niezgodny z prawem. Sąd Najwyższy podzielił nasze stanowisko i w przypadkach trzech lekarzy, gdzie kwota roszczeń tych lekarzy była poniżej 10 tysięcy złotych, skorzystaliśmy z takiej furtki, czyli z możliwości złożenia skargi na wyrok wydany niezgodny z prawem, gdyż przy kwotach poniżej 10 tysięcy złotych wyroki nie podlegają kasacji. Sąd Najwyższy przyznał nam rację, uznał, że sąd rejonowy, okręgowy, przepraszam, rejonowy czy okręgowy?
Okręgowy w Piotrkowie Trybunalskim wydał kolejny raz wyrok niezgodny z prawem. W tej samej sprawie, powtarzam, gdzie Sąd Najwyższy w przypadku tych trzech lekarzy uznał, że jest niezgodny z prawem, dotyczącym innych lekarzy, gdzie kwota roszczeń pojedynczego lekarza przekraczała kwotę 10 tysięcy złotych, sąd uznał jako zasadny nasz wniosek o kasację i zwrócił go do powtórnego rozpatrzenia, jednocześnie sugerując sądowi okręgowemu o zaskarżenie kosztów kasacji. Myślę, że to wszystko w tej sprawie, czyli mamy najlepszą informację, jaką mogliśmy mieć, ponieważ ta sprawa była skarżona w dwojaki sposób ze względów formalnych, więc w tej samej sprawie Sąd Najwyższy orzekł, że po pierwsze wyrok w Piotrkowie został wydany niezgodny z prawem, a po drugie, dotyczący następnej grupy lekarzy, mówię w tej samej sprawie, zwraca im, gdyż nie dopełnił też prawidłowo procedur postępowania sądowego w Piotrkowie. Tylko się cieszyć. Natomiast mamy jeszcze jedną sprawę, ale w sądzie w Tomaszowie Mazowieckim. Domniemywam, że ona została odroczona w sądzie w Tomaszowie, oczekując na wyrok Sądu Najwyższego. Innych spraw nie mam. Dziękuję.
Dziękuję. Nie ma pytań? Nie ma.